Słuchajcie, jako że jutro już jest e, matura z informatyki, chciałbym się podzielić z Wami pewną moją strategią, która pozwoliła moją maturę z informatyki napisać na dziewięćdziesiąt osiem procent. Najważniejsza na początek jest kolejność wykonywania zadań. Powinniśmy zacząć od tych, które mają największy współczynnik punktów na minutę i są po prostu najpewniejszymi e, zadaniami. Są w miarę proste i dają dużo punktów. E, takim moim pewniakiem, o którego, od którego ja też zacząłem na swojej maturze, jest Access. Na początku robisz całego Accessa, następnie przeszedłem do Excela. E, Excel, cała symulacja, e, w tym momencie to już jest takie zadanie e, średnio trudne i, i dodatkowo też za dosyć dużą też ilość punktów. Potem programowanie i algorytmika. Tego typu rzeczy już trudniejsze, nad którymi trzeba posiedzieć, trochę poklepać w komputer i pomyśleć. E, A kolejna już ostatnia rzecz to teoria, takie rzeczy prawda, fałsz, bo te rzeczy, te zadania można wykonać pod presją czasu i nie są one aż tak bardzo e, wymagające od nas e, myślenia.